Dzisiaj oglądaliście film, który dział się w krainie wynalazców i chciałabym, żebyśmy dzisiaj podczas zajęć plastycznych zabawili się w bycie wynalazcą. Wynalazek to coś takiego, co jest jedyne w swoim rodzaju. Mamy tylko określone materiały. Po pierwsze, słomki do napojów. Można je łamać, ciąć. Mamy sznurek i taśmę klejącą, nożyczki i biały brystol. Co można robić z brystolem? Można go ciąć, można go zginać, układać. Wymyślcie. Chciałabym, żeby każdy z Was teraz zrobił wynalazek z tych materiałów. Wszystkich albo niektórych, tak jak będziecie chcieli. Jedyne ograniczenie jest takie, że wynalazek ma być na tyle trwały, żeby można go przenieść z miejsca na miejsce. Teraz ja zabieram się za swój wynalazek, a Wy wymyślcie coś fajnego. Ciekawa jestem, co Wy wymyśliliście. Ja wymyśliłam taką grę zręcznościową ze słomek, papieru, sznurka i taśmy klejącej. Mogę ćwiczyć zręczność. O, prawą ręką mi wychodzi. Dostałam też bransoletkę od kogoś, małego wynalazcy. A Wy co zrobiliście? Jakie wynalazki udało Wam się wymyśleć? Mam nadzieję, że bardzo fajne.